Cześć, Bartek, firma Agro-Rami. Jesteśmy dzisiaj na placu w Kucharach. Chciałbym trochę Wam opowiedzieć o ciągniku Vestrum. Tutaj przedstawiany 120, ale mamy również modele od 100 do 130 koni mocy nominalnej. Opowiem Wam dzisiaj troszkę bardziej szczegółowo, co w tym ciągniku jest takiego fajnego, co przekonującego do zakupu tego właśnie ciągnika. Zaczynając od samego przodu, mamy tutaj w ciągniku w tym modelu przedni tuz. Ciągnik oczywiście fabrycznie jest przygotowany pod przedni WOM. Jest możliwość domontowania w każdym momencie przedniego WOM, przedniej pary hydrauliki, czy też elektryki. Ciągnik ten dzisiaj prezentowany ma miękką oś. Miękka oś bardzo fajnie tutaj się zachowuje, ponieważ jest możliwość regulacji amortyzacji. Możemy z poziomu operatora zmieniać twardość tej ośki, twarda, średnia bądź miękka, i możemy ją wyłączyć po prostu, żeby nie amortyzowała. Dalej, jeśli chodzi o sam silnik, mamy tutaj silnik 4,5 litra FPT. Silnik dość znany z innych modeli ciągnika Case, na przykład z Maxxuma. Jeśli chodzi o dostęp do filtrów, jest to dość fajnie rozwiązane. Mamy tutaj pod ręką dostęp do filtra powietrza. Czy też jeśli chodzi o samo codzienne czyszczenie chłodnic, możemy tutaj sobie chłodnicę pootwierać. I mamy fajny dostęp, żeby po prostu codzienną tą obsługę zrobić. Zamykamy. Ciągnik w tej konfiguracji jest przygotowany pod ładowacz, czyli wystarczy do ciągnika wpiąć wysięgnik i ciągnik jest po prostu z ładowaczem. Ma hydraulikę środkową, ma joystick elektryczny od sterowania i jedną część multi złącza. Gdy przychodzi ramienie, jest po prostu druga część wpinana tutaj. Przekładnia w tym ciągniku jest 8 drive, jest to przekładnia z 8 półbiegami. 3 przełożenia, 8 półbiegów, łącznie nam to daje 24 biegi do przodu, 24 do tyłu. Jest to przekładnia z ekobiegiem.
Jeśli chodzi o sam tył ciągnika, czyli hydraulika i zaczepy, hydraulika w tym ciągniku jest 113 litrów tłoczkowa. Do wyboru różne wersje konfiguracji par wyjść hydrauliki. Możemy tutaj mieć hydraulikę mieszaną, czyli dwie pary elektryczne, dwie pary mechaniczne zaworów z tyłu. Możemy mieć wszystkie pary elektryczne bądź wszystkie pary mechaniczne. Standardowo jest wolny spływ i przygotowany pod LS-a. Wystarczy wpiąć gniazda, gdyby maszyna była z LS-em, mogłaby współpracować z tym ciągnikiem. Jeśli chodzi o zaczepy, bardzo bogate wyposażenie. W standardowej wersji mamy trzy zaczepy, górny automatyczny, dolna belka polowa i piton. Tutaj z tyłu, co możemy też zauważyć, to amortyzację kabiny. Mamy amortyzowaną kabinę na dwóch teleskopach, znajdujące się z prawej i z lewej strony kabiny. Podnośnik w tym ciągniku jest o udźwigu na poziomie 5,5 tony, oczywiście na sterowany EHRM. Mamy też sterowanie z błotnika podnośnikiem. Gdy mamy hydraulikę z elektrozaworami, to jedną parą hydrauliki i oczywiście wałek WOM. Teraz wejdziemy sobie do środka. Jeśli chodzi o samą kabinę, oczywiście kabina klimatyzowana. Mamy tutaj ustawienie klimatyzacji. Tutaj mamy włączanie świateł roboczych, przełączanie świateł, głównie wykorzystywanie w ładowaczu. Jeśli chodzi o światła do jazdy po drodze, możemy mieć ustawione, że światła tradycyjne świecą w przedniej części masce, ale gdy mamy coś na tuzie bądź ładowacz wpięty, możemy przestawić to w ten sposób, żeby światło do jazdy po drodze świeciło tutaj przy kabinie. Ciągnik w tej konfiguracji w przygotowaniu pod ładowacz jest wyposażony w panoramiczny dach, oczywiście z zasłonką. Gdyby raziło nas słońce z pracy z ładowaczem, możemy to przysłonić. Mamy też szyberdaszek. Możemy sobie otworzyć, zamknąć. W tym wyposażeniu ciągnika mamy ramkę do monitorów. Jeśli maszynę mamy z jakimś komputerem, monitorem, który musimy zamontować w kabinie ciągnika, mamy tutaj ramkę, uchwyt na telefon i USB do ładowania telefonu czy tam innych rzeczy. Jeśli chodzi o samą kabinę, też znana kabina z Maxxuma, z Pumy, z dużej, małej Pumy, wyposażona w schowek. Schowek jest klimatyzowany. Możemy tu sobie włączyć klimatyzację bądź wyłączyć schowka.
Jeśli chodzi o samą kabinę, mamy tutaj znanego nam z wielu modelów multicontrolera. Sterowanie przekładnią, oczywiście tutaj mamy żółw zając, przełączanie biegów, jest tutaj również rewerser przód, tył, podnośnik i para hydrauliki, jeśli są hydraulika na elektrozaworach. Tym suwakiem tutaj możemy sobie ustawić, gdy przełączymy ciągnik na auto, pod jakim obciążeniem ma zmieniać i przy jakich obrotach biegi w trybie auto. Sterowanie multikontrolera odbywa się elektrycznie. Możemy go sobie dopasować do operatora. Jeśli chodzi o sam multikontroler, mamy tu dość sporo ustawień. Możemy z pierwszym tutaj przyciskiem ustawić hydraulikę, czy używamy joysticka do ładowacza, czy używamy go po prostu do hydrauliki z tyłu, do elektrozaworów. Kolejnym ustawieniem jest tutaj agresywność przekładni i rewersera. Dalej mamy auto w drodze, czyli możemy ustawić auto w drodze. Ciągnik, gdy dodamy gazu, po prostu będzie sam zmieniał biegi w górę i oczywiście jak zaczniemy zwalniać, to w dół. Auto w polu jest to dosłownie podobna funkcja, tylko zmienia daną ilość półbiegów, którą sobie ustawimy 1, 2, 3. W tym zakresie będzie sobie zmieniał. Kolejną rzeczą tutaj jest ten zielony przycisk od osi. I tutaj właśnie wcześniej wspominana ustawienie stopnia amortyzacji osi, gdy przytrzymamy ten przycisk dłużej. Wyświetliło nam się teraz hard, jest to twardszy stopień amortyzacji, soft miękko i normal po prostu normalnie. I wyłączamy. Auto WOM, wykorzystywanie głównie przy bronie wirnikowej, jak podniesiemy podnośnik, żeby wałek przekaźnika nam się wyłączył, gdy ma radar. Możemy sprawdzić poślizg, żeby nam wyświetlił. Samo ustawianie tylnego podnośnika mamy go tutaj, pełny AHR. Tym przyciskiem, gdy wciśniemy, wyświetlą nam się 4 pary hydrauliki, bądź dwie, zależy ile jest elektrozaworów. Tutaj mamy dwie. Wchodzimy sobie w pierwszą, ustawiamy przepływ tylnej pary hydrauliki. Możemy również ustawić czasówkę, przykładowo przy obracaniu pługa, że na przykład ma hydraulika pompować przez 4 czy 5 sekund. Sterowanie podnośnikiem. Tutaj mamy pod ręką takie pokrętełko, którym sterujemy, jak nisko ciągnik ma opuścić, przydatne głównie przy pługu, jeśli chodzi o pierwszą skibę.
Kolejną rzeczą jest załączanie wałka i taki magiczny przycisk żółty, o którego wszyscy pytają. Jest to przycisk związany z bezpieczeństwem. Gdy chcemy wysiąść z kabiny, jeśli nie przyciśniemy tego żółtego przycisku, wysiądziemy z kabiny, wałek WOM nam się wyłączy. Kolejną fajną rzeczą jest programowanie obrotów silnika. Możemy sobie zaprogramować dwie pary. Przytrzymujemy, ciągnik nam wchodzi na jakieś tam obroty, możemy regulować w górę, w dół te obroty i po prostu za każdym razem wciskając tą jedynkę mamy zaprogramowane obroty. Możemy te dwie pary obrotów sobie zaprogramować i poruszać się pomiędzy tymi dwoma parami. I kolejną fajną rzeczą jest zarządzanie na uwrociach. Możemy sobie zaprogramować dwie sekwencje, czyli przykładowo wjazdu z danym narzędziem w pracę i wyjazdu. Po prostu gdy to nagramy, ciągnik za każdym razem będzie nam to odtwarzał w tej samej kolejności i w tym samym odstępie czasowym. Uruchamiamy to tym tutaj przyciskiem.